Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj zapraszam na taki draping maluszków. Mamy tutaj super siódemeczki, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą. Mamy 10 sztuk. Pójdzie szybciutko dzisiaj, króciutki draping raczej. Oczywiście tutaj szukamy siódemeczki, czarną lub czerwoną. Czerwona siódemeczka daje nam pomnożenie wygranej razy 2. Tabela wygranych. No i co? Jedziemy. Jedziemy z tematem. Mamy zdrapeczkę numer 55 z paczki. Trzymajcie kciuki, abyśmy tutaj trafili jak najwięcej siódemeczek. No tak, zaczynamy od czwóreczki. W ogóle przybliżymy troszkę. O, tak będzie chyba idealnie. Czerwona trójeczka. O, bliżej, bliżej. Mamy 8. No, jeden w dół, jeden w dół. A, nie dwa w dół. Mamy 6. I 2. I daleko, daleko już jesteśmy od naszej siódemki. Dziewiątka. I ostatnia liczba to 5. No i lipa. Zdrapka numer 55. Pusto. No to może 56 numer da nam jakąś siódemeczkę. Mamy 6, 2, 5, 9, 8, 3 i ostatnia liczba to 4. Niestety kolejny pustaczek. Zdrapka 57. No tutaj już siódemka musi paść. Nie ma bata, że nie będzie. Nie wierzę w to. 8, 6, 5, 4 i teraz będzie pewnie 3. Dokładnie. <laughs> 2, no i może jeszcze będzie 1. To dopiero by było. 9, no nie. 9, ale tak czy siak druga zdrapeczka pusta. Nie, trzecia już. Już trzecia. Zapędziłem się. Tu mamy numer 58. No to może tu. 4, 5, 3, 9, 8, 6 i tu mamy siódemeczkę. Nie, dwójeczka. Kolejny pustaczek, czwarty już. No dobra, zdrapka numer 5 dzisiaj, a z paczki 59 numer.
9, 8, tu musi być 7. A, 4, niestety nie. 2, 5, 6 i ostatni numer 3. No niech to kurczaki. Kolejny pustaczek. No dobra, no to bierzemy kolejną zdrapeczkę. Zdrapeczka numer 60 z paczki. No, jak pięknie się zaczęło. Siódemeczka. Elegancko. 2, 3, 6, 8, 4 i ostatnia liczba to 9, a ta siódemeczka da nam dychę. Uwaga, uwaga. Nie, dwójeczkę. <laughs> Za dużo bym chciał. No ale dobra, dobre i to. Mamy chociaż jedną dwójeczkę, a przed nami jeszcze 4 zdrapki. Zaczniemy od numeru 51. I tu mamy tak, dwójeczkę, siódemeczka, no w końcu się ruszyło. Druga siódemka już dzisiaj. 3, 4, 9, 5 i ostatnia liczba to 6. No to odkrywamy. Uwaga, uwaga, tutaj siódemka daje nam też 2 złote. No dobra, miło. Mamy dwie zdrapki trafione. I zdrapka przedostatnia, numer 50. Nie, sorry, mam jeszcze 3. No to prawie przedostatnia. I teraz tak, ta ma numer 52 z paczki. I tu mamy tak, 8, 6, 5, 2, 4, 9 i 3. No niestety pusto. Teraz mam dwie zdrapeczki jeszcze i ta będzie przedostatnia, numer 53. No to drapiemy. Numer 2, 3, 6, 4, 8, 5 i ostatnia liczba to 9. Pustaczek, niestety pustaczek. I kochani, mamy ostatnią zdrapkę już dzisiaj, numer 54. Trzymajcie kciuki, żebyśmy coś tutaj jeszcze wyskubali od tego lotto. Mamy <laughs> piąteczek, no chciałoby się. <laughs> Mamy piątaczka, piątkę, czwóreczkę, 8, 2, 9 i jeszcze dwie liczby, 6 i ostatnia liczba 3. No niestety tutaj mamy też pusto. Kochani, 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 mamy dzisiaj na 10 zdrapek dwa trafienia, dwie siódemeczki i tu mamy 2 złote i tu mamy 2 złote, czyli taki standardzik w tych maluszkach. No cóż, ja się cieszę, bo zawsze mogłoby być gorzej, także ja jestem naprawdę szczęśliwy. Kochani, dzisiaj już Wam dziękuję, zapraszam na kolejne drapingi, no i życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się, pozdrawiam, hejka!